Witam. Mamy tutaj przed sobą lampę do B M W E trzydzieści dziewięć. Jest to model po liftingu. Jest to lampa zwykła, nie ksenon, zwykła żarówkowa. Lampa jest przed regeneracją, słabo świeci. Zrobimy teraz pomiary, aby mieć na liczbach pokazane, jaka jest poprawa światła przed regeneracją i po regeneracji. Zobaczymy, ile jest luksów. W tym momencie mamy taki, taką jasność. Sprawdźmy, że właściwie górna część soczewki prawie nie odbija światła. Im wyżej jedziemy, tym to światło słabsze. Maksymalna wartość, jaką pokazuje, no to to jest około, około tysiąca. B M W E trzydzieści dziewięć, popularna piątka. Lampa przed regeneracją. Widzimy szary, matowy klosz. Lampa jest luźna wewnątrz, uchwyty są oberwane, gdyż no, no nie powinna się ruszać, a się rusza. No i jakość światła jest beznadziejna. Jeszcze tutaj zrobimy pomiary, żeby unaocznić problem i, i zobaczymy zresztą efekt przed regeneracją, jak i po regeneracji. Widzimy, że dolna część soczewki, czyli u dołu lampy, światło jest w miarę, w miarę najlepsze. Im ten strumień światła mierzymy później dalej, ta wartość spada.
To jest ta wartość przy samym kloszu. Im się dalej, im się oddalamy na kilka centymetrów, to widzimy, jak to mocno spada. B M W E trzydzieści dziewięć, popularna piątka. Lampa zdemontowana z auta, ponieważ słabo świeci. Przyczyną słabego światła jest ten żółty, szary, matowy klosz, który jest mocno spiaskowany oraz utleniony pod wpływem promieni U V. Teraz tego problemu nie widać, ale jak rozbierzemy lampę, za tą soczewką jest lustro, które powinno odbijać światło. Te lustro na dziewięćdziesiąt dziewięć procent również jest wypalone. Pod wpływem temperatury żarówki warstwa aluminium, czyli te sreberko, które powinno odbijać światło, robi się szare, czarne, matowe i nie odbija światła. Poza tym, co się dzieje w tych lampach? Regulatory tutaj, które są wewnątrz lampy, na których zawieszone jest lustro, one kruszeją z biegiem czasu i widzimy, całe wnętrze jest luźne, stąd brak regulacji lampy i y, fakt, że lampa jest obwieszona i świeci kilka metrów przed autem. Teraz postaramy się tą lampę naprawić i doprowadzić do stanu zbliżonego do nowej. W tej chwili mamy rozebraną lampę, zdjęty klosz i dostaliśmy się do, do wnętrza, do lustra, które jest w tych dwóch miejscach, tutaj i tutaj, zawieszone na, zawieszone wewnątrz na regulatorach. Od dołu tutaj re-, reguluje to lustro góra-dół silniczek. I regulatory są pokruszone, połamane. Jedna część została wewnątrz w lampie, jedna tutaj w koszyczkach.
Cały czas jesteśmy podczas regeneracji lampy. Jeszcze klosz jest szary, żółty, matowy i tutaj z zewnątrz nic się nie zmieniło, ale wymieniliśmy lustro soczewki na zregenerowane. To jest, to jest te lustro wyjęte z lampy. Nie jest tragiczne, ale już jest ciemne, szare i widać ślady nadpalenia nad żarówką. Po wymianie lustra soczewki zobaczmy, jakie mamy teraz światło. Światło T jeden, o, zobaczmy tutaj na górze, gdzie jeszcze nie weszliśmy w strumień światła, już jest, dochodzi do dwóch tysięcy. Jedynka świadczy o tym, że przekraczamy normę, więc przełączmy tutaj może na dwadzieścia tysięcy i zobaczmy, co się dzieje. Przekracza normę. Zobaczmy w skali razy sto. Czyli przedtem mieliśmy najlepszy pomiar w granicach tysiąc dwieście do tysiąc czterysta, a teraz mamy dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia razy sto, czyli dwadzieścia dwa tysiące. Kolosalna różnica po wymianie samego lustra. Jeszcze klosz nie jest spolerowany. Zobaczymy, co nam zmieni regeneracja klosza.